W imię Boga miłosiernego, miłującego. Na spadającą gwiazdę. Wasz pobratymiec się nie myli i nie został zwiedziony z drogi prostej, nie wypowiada się pod wpływem kaprysu. To jest tylko objawienie, które mu zesłano. Przekazał mu to anioł posiadający moc, posiadający siłę. Wstąpił na najwyższy horyzont, a następnie zbliżył się, pozostając w zawieszeniu, na odległość dwóch łuków, a nawet bliżej, i objawił swemu słudze to, co miał objawić. Serce nie zwiodło go w tym, co zobaczył. Będziecie więc spierać się z nim o to, co widział. I ujrzał go ponownie przy drzewie Sidr na nieprzekraczalnej granicy, w pobliżu którego jest ogród schronienia. Drzewo Sidr okryte było tym, co je okrywało. Jego, proroka, spojrzenie nie błądziło, ani nie przekraczało miary. I ujrzał największe ze znaków swego Pana. A czy wy widzieliście Al-Lat i Al-Uzza i tę trzecią Manat? Przypisujecie Bogu córki, podczas gdy sami chcecie tylko synów. To dziwny i niesprawiedliwy podział. To są tylko imiona, które wymyśliliście wy i wasi przodkowie. Bóg nie dał im żadnej władzy. Oni kierują się tylko swoimi domysłami i swoimi pragnieniami, chociaż otrzymali jasne przewodnictwo od ich Pana. Czy człowiek musi mieć wszystko, czego zapragnie? To do Boga należy życie przyszłe i życie doczesne. Wielu aniołów jest w niebiosach, których wstawiennictwo nic nie pomoże, chyba że Bóg pozwoli wstawić się za nimi, za których chce, aby się wstawić, i tymi, którzy znajdą u Niego aprobatę. Ci, którzy nie wierzą, nadają aniołom imiona żeńskie. Oni nic o tym nie wiedzą. Kierują się tylko swoimi domysłami, a domysły nie zastąpią prawdy. Unikaj tych, którzy odwrócili się od wiary w Boga i którzy nie pragną niczego więcej, jak tylko dobrego życia w tym świecie. To jest kres ich możliwości poznawczych. Twój Pan wie najlepiej, kto zszedł z drogi prostej. On wie najlepiej, kto nią podąża. Do Boga należy to, co jest w niebiosach i to, co jest na ziemi. On odpłaci tym, którzy czynią niesprawiedliwość, a tym, którzy czynią dobro, Wynagrodzi czymś najwspanialszym. Tym, którzy unikają rażących grzechów i nieprzyzwoitości, a dopuszczają się jedynie niewielkich błędów, Twój Pan wspaniałomyślnie przebaczy. On was dobrze zna, odkąd stworzył was z gliny i odkąd byliście embrionami w łonach waszych matek. Dlatego nie wywyższajcie się. On wie najlepiej, kto jest bogobojny. Czy widziałeś tego, który odwrócił się od prawdy, który niewiele dawał od siebie, a potem przestał dawać w ogóle? Czy on ma wiedzę o tym, co ukryte i może przewidzieć, co będzie? Czyż nie został powiadomiony o tym, co znajduje się w księdze Mojżesza i Abrahama, który wierzył w przekazy Boga, o tym, że żaden człowiek niosący swoje brzemię nie poniesie brzemienia win kogoś innego i że człowiek dostanie tyle, na ile sobie zapracował, i że jego praca będzie obserwowana, i że zostanie za nią odpowiednio wynagrodzony, i że Bóg decyduje o ostatecznym zakończeniu wszystkiego, i że On decyduje o tym, iż ludzie się śmieją i płaczą, i że On jest tym, który przynosi śmierć i daje życie, i że On stworzył pary męsko-żeńskie z uwolnionej kropli nasienia, i że On wskrzesi do drugiego życia, i że On wzbogaca i rozdaje dobra, i że On jest Panem Syriusza, i że On unicestwił pradawny lud Ad i wytracił plemię Tamud, a wcześniej lud Noego, który był najbardziej niegodziwy i niesprawiedliwy, i że On zniszczył te zniszczone miasta Sodomę i Gomorę, i że przykryło je to, co na nie spadło. Więc w który z darów Boga wątpisz? Oto wysłannik ostrzegający, jak ostrzegającymi byli posłańcy przed nim. Zbliżający się sąd jest nieuchronny. Nikt poza Bogiem nie może tego dnia ujawnić. Czy ta wiadomość was zadziwia? Śmiejecie się zamiast płakać? Bawicie się? Lepiej padnijcie na twarz przed Bogiem i oddajcie Mu cześć.